I na dniach otwartych jesteśmy. Zapraszamy do pomocy tutaj chłopakom. Piotrek i Kamil. Linki do zbiórek. Mówię głośno, linki do zbiórek w opisie. Linki do zbiórek w opisie. Kamil, Piotrek i Kamil. Linki w opisie, mordeczki, pomóżcie i chłopakom, i rodzinie. Dziękuję bardzo. Co my tu mamy? O. Chyba pokaz jakiś będzie, co? Naprzeciwko czy już był? Był czy będzie?
Chyba będzie to dopiero.
No. Kurczę, jestem na dniach otwartych i szkoła ma wyjazd alarmowy. Tu się dowiedziałem, że jadą chyba y, do pomocy J R G jeden. O, nagramy.
Proszę Państwa, proszę o zachowanie uwagi na placu. Z placu będzie wyjeżdżał do akcji ratowniczo-gaśniczej samochód.
Ale się trafiło. No, ciekawa sytuacja. Miały być pokazy ratownictwa technicznego. No ale zostały, no, z tego co widzę, na razie jeden samochód został zadysponowany, tak jak już mówiłem, do pomocy. No ale jak to w straży pożarnej, czy dzień otwarty, czy ćwiczenia, jak jest wyjazd, no to trzeba wyjeżdżać. Czym prędzej. Tu idzie tutaj ekipie bardzo szybko i gładko. Tym bardziej, że już byli przygotowani do, do pokazów, tak? Dobra, są już sygnały. Sygnały świetlne, zaraz będą dźwiękowe pewnie.
Proszę o zachowanie uwagi. Przesunięcie się od bramy.
Praca w straży. I takie studia w Akademii Pożarniczej. Idę teraz tu w jedno miejsce.
Otworzono stanowisko na dachu i obecnie dronem jest Transportowany repsznur, pozwalając na wciągnięcie liny.
O, dron podaje linę. O.
Czas istnieje. Cały czas istnieje.
Stanowisko podchorążowie budują.
Liny trakcyjna oraz asekuracyjna zostały za- zabezpieczone przed przetarciem i przecięciem za pomocą maty oraz feroli, które będą. Teraz deska z osobą poszkodowaną oraz ratownik wchodzi w strefę niebezpieczną, czyli w ekspozycję. Lina kierunkowa ma za zadanie, zgodnie ze swoją nazwą, nadanie kierunku zjazdu. W tym wypadku pozwala na uniknięcie przeszkód i przede wszystkim odsunięcie od elewacji budynku ewakuowanej osoby. Podczas całego działania należy zachować zgranie w zespole. W tym przypadku bardzo istotna jest układami zjazdowymi, opuszczając bezpiecznie ratownika oraz kontrolując linę asekuracyjną. Lina kierunkowa ciągle musi być napięta. Podczas, pod koniec operacji lina kierunkowa jest delikatnie luzowana, aby pozwolić na łagodne spotkanie z gruntem ratownikowi. I po dotarciu poszkodowanego na ziemię jest on przejmowany przez
Pustej Strażackiej Grochówki.
No i kolejny pokaz.
Zapraszam serdecznie do oglądania.
Kolejny pokaz nas czeka.
Na miejscu zdarzenia przyjeżdża jeden zastęp G B A oraz S L O P, lekki operacyjny, ze względu, że w tym samym rejonie był jeszcze jeden wypadek, na który pojechało nasze G B A i G C B A. Dowódca dojechał S L O P i mamy G B A. Ile osób jest poszkodowanych, co się dokładnie mogło wydarzyć przy samochodzie.
Która zabezpiecza nasze dłonie i powoduje to, aby szyba nie wpadła nam do środka. Zostaje wybita tylna szyba, umożliwiająca ewentualne techniki późniejsze, takie jak konserwa, czyli wyciągnięcie poszkodowanego do tyłu. W tym momencie widzimy dwóch ratowników z odpalonym sprzętem hydraulicznym. Będą przystępowali do usunięcia drzwi przednich, aby móc ewakuować osobę poszkodowaną w celu stworzenia przestrzeni dostępu do zamka, aż do ich usunięcia, co umożliwi nam dostęp do osoby poszkodowanej. Aby drzwi nam nie przeszkadzały, ewentualnie ponownie się nie zamknęły albo nie przeszkadzały przy użyciu deski do ewakuacji, strażacy usuwają je w całości. Z tyłu samochodu nacięło już dach w dwóch miejscach, co umożliwi im wykonanie techniki konserwy. Teraz przy użyciu piły szablastej natną dach od tyłu do przodu, deskę i ewakuować w kierunku osi kręgosłupa osoby poszkodowanej. Z lewej strony widzimy deska włożona już do samochodu, dostęp do życia, ewakuacja do boku. Bardziej poszkodowany wymagał, wymagał ewakuacji natychmiast, został wyciągnięty już do boku, leży na desce cały z końcówką do cięcia blachy. Jak widzimy, blach, dach już został wywinięty do przodu. Widzimy naszego strażaka ratownika, który siedzi z tyłu i udziela pierwszej pomocy i sprawdza parametry osoby poszkodowanej. Idealnie mamy dostęp teraz do tej osoby poszkodowanej, która jest z przodu. Ratownicy medyczni będący na po lewej stronie widzimy, udzielają kwalifikowanej pierwszej pomocy osobie poszkodowanej. Dwóch strażaków prowadzi pełną resuscytację razem z ugięciami klatki piersiowej oraz widzimy, używają worka samorozprężalnego do tlenoterapii.
Osoba poszkodowana, jak widzimy, leży już ładnie na desce, jest, po, jest wyciągana przez naszych strażaków do tyłu zupełnie kierunkiem kręgosłupa. Jak możecie Państwo zobaczyć, ratownicy, którzy działają w obrębie szyb, wszyscy mają na sobie maseczki typu F P P dwa, ze względu na to, że pył szklany bardzo szybko unosi się w powietrzu i odkłada się na naszym, na naszych ciałach. Osoba poszkodowana na zewnątrz udaje się w miejsce pola medycznego, aby opatrzyć drugą osobę poszkodowaną. W tym momencie na miejsce zdarzenia przyjeżdża Z R M, a my dziękujemy bardzo i kończymy pokaz.
Nagrywam sobie, mordko, wiesz? O nie, nie, nie przeszkadzasz, spokojnie. Skończyły. Idę sobie jeszcze zrobić wycieczkę po szkole. Dziewczyna. Też dziewczyna. Widzicie dziewczyny? Można, można. Tutaj startować. Dziewczyny straży jak najbardziej popieram. O, Baśka. Moja była podopieczna. Idę samochody zobaczyć sobie teraz. Bo zobaczyłem sobie wszystkie pokazy. Skąd przyjechałeś?
E, z pod Krakowa.
Z Krakowa. Jak trasa?
E, długa.
Długa? Pociąg?
E, autobusem jechaliśmy, Flixbusem z tatą.
Autobus. Czekaj, idę furki sobie ponagrywać, mordko.
Przyjechałem, bo chciałem zobaczyć, jak to tutaj wygląda, bo e, to jest i tak jakby no w sumie moje marzenie, żeby tu się dostać.
I co? To ci najlepszego życzę, mordko. Ile masz lat?
E, dziewiętnaście w tym roku startuję do rekrutacji.
Jak masz na imię?
Co?
Jak masz na imię?
E, Kasper.
Miło mi, a Dawid oficjalnie.
No, oglądam pana.
O. Dawid mam na imię, kurde, od panów mi wrzucają, to starym dziadem jestem, no ale jestem stary, trzydzieści dziewięć.
No to oglądam cię, Dawid, e, i ogólnie e, bardzo podziwiam za wszystko.
Dobra. Nie zawstydzaj mnie.
Autentycznie, autentycznie za to, e, za to, co się wydarzyło i ogólnie przed tym, co się wydarzyło, też bardzo cię oglądałem, bardzo dużo cię oglądałem.
No.
Jak opowiadałeś o tych swoich akcjach, to też tak podziwiałem. Dla mnie to było nie.
Dziękuję, możesz nie zawstydzać. Chodź, może ty, chodź się przejdziemy, stary.
<laughs>
Yy, zrobię sobie jeszcze tak, ponagrałem filmy, coś na rolki sobie będziemy mogli pogadać na luzie.
Pewnie. Pewnie.
Grochówę jadłeś?
Nie jadłem, nie jadłem.
Wolę, wolę nie testować swojego żołądka.
Sam przyjechałeś?
Z tatą.
A, dobra.
Z tatą przyjechałem.
Dobra, idę sobie ponagrywać do czego. No, możesz ze mną spróbować, jak chcesz, zmieniamy program.
Pewnie. Pewnie.
Nie, nie, stary, no spokojnie, ja sobie tylko ponagrywam. O. Widziałeś pokazy?
E, widziałem, wszystkie, na szczęście zdążyłem, więc e,
A, ja na sam, sam styk przyszedłem. O. Dobra, i akcja charytatywna, tak jak mówiłem, Piotrek i Kamil. Już, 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 kończę ujęcia i zaraz do was przyjdę, dziewczęta kochane. O, link teraz w opisie leci. Dobra, dziewczęta, bo nagrywam sobie, zaraz przyjdę. Dobra, no. O. I na dniach otwartych jesteśmy. Zapraszamy do pomocy tutaj chłopakom. Piotrek i Kamil. Linki do zbiórek. Mówię głośno, linki do zbiórek w opisie. Linki do zbiórek w opisie. Kamil, Piotrek i Kamil. Linki w opisie, mordeczki, pomóżcie i chłopakom, i rodzinie. Dziękuję bardzo. No i co, tu jest podział bojowy, jednostka ratowniczo-gaśnicza szkolna. Pokoje podziałowe. Tutaj są akademiki jednej kompanii, drugiej kompanii. Stołówka. Tu są zajęcia. Sala wykładowa. A tu za tą wiatą jest yy, no, sala gimnastyczna. Spinalnia. Dalsza część sal wykładowych. No i tu kładka, przejście na następny obiekt. Dobra, i na sam koniec Mega City. Pokażę wam i lecę. Jedzonko. Nie wiem, czy za moich czasów to było. Nie pamiętam. Nie pamiętam, czy Mega City było za moich czasów.
Karetkę sobie jeszcze zobaczę. Dobra, tak to wygląda, jo. Akademia Pożarnicza, Akademia Pożarnicza. O, tam mieszkałem. Cyk. Dwa piętra. Akademik. I tu moja przygoda z siłownią się zaczęła, bo wcześniej był kosz. Bo tu jest siłownia, a tu są kosze. O, jest spinalnia rzeczona. Na tym placu ślubowanie. A promocję oficerską na placu Piłsudskiego mieliśmy.